Gdzie? Dobra. Jest 20.
I robię osadę.
Tak, dobra, 3, 20, 40.
Dziwne, że ty się tutaj nie rozbudowałeś, bo tu niby dobre pole dosyć jest. Dziwię się tobie troszkę, ale w sumie ty tłuczesz i nabijasz sobie punkty.
Jaka była? 11, tak?
Ty z drugiej strony idziesz w tłuczenie wszystkiego.
Już?
Mi się owce by przydały. Wywalcie dziewiątkę. Dziewiątkę, czwóreczkę.
A nie mam trzy już to też. Zaraz, dostałem monetę za to osadę?
Dałem ci przecież.
A, dobra.
Razem ze znacznikiem.
Nie ale to za drogę był znacznik, a za osadę nie ma.
Monetę! Tylko monetę powinieneś wziąć.
No.
No.
A co żebym dostał?
Dostałeś za drogę, a teraz za osadę ci daję. Bo za drogę jest znacznik, za osadę nie ma rozbudowy.
No wiem, wiem. A to dobra, to robię, to kupuję za 4 monety
Właśnie też mi postawię jeszcze.
kolejną osadę.
Nie mam chyba budynków, co?
A stać cię?
Mam 4 monety.
A jak już kupiłeś to?
A zaraz, kupowałem coś? Za monety?
Nie wiem. Chyba. Jak budowałeś.
Nie, ja miałem odłożone glinę i drewno i na osadę miałem surowce.
A dobra. Dobra. Dobra, to jeszcze tu.
Wszystko miałem odłożone.
No to dawaj.
4 monety, jedna się zwraca.
Dobra.
I osada.
Dobra, nie mogę tam budować, bo karty są.
Już? Jeszcze coś?
A kruszenie rodu to na twojej turze będzie?
Tak.
Czy?
Teraz już można. Jak, no to już bierzcie, bo
3.
tu jest, a nie. Woda.
No to Krzysiek. Zrobiłem co mogłem.
9, 9, 9, 9, 9.
7 złodziej.
O kurczę, Krzysiek jeszcze nam złodzieja wrąbie.
O kurde, gdzie tu jest najlepsze pole teraz? Co to? Jaki Wiktor ma port?
Oho!
3 do 1.
Więc coś bez różnicy, co?
Kurwa, ja też mam port 3 do 1, mogłem wymienić. Jezus Maria, ale jestem idiotą. Nie zauważyłem, wiecie panowie? Nie zauważyłem.
Wiem, co zrobię. <laughs> Owce! Zablokuję.
No robisz coś?
Tak, kupuję.
A, to jest twoje, to budowałeś.
To są moje... Nie, to są moje surowce!
A, to przepraszam.
Oddaj to drewno, złodzieju. No.
Przepraszam, nie wiedziałem, że to twoje.
Moje, idioto.
<laughs> Złodziej się włamał do czegoś domu, wynosi telewizor. A, przepraszam, nie wiedziałem, że to pana. <laughs>
Tak. Użyłem, kupuję siano. Używam jednego siana, ruszam się rycerzem i biję tego kurwa smoka.
O.
Tu stoi.
No to dwa siana musiałeś użyć.
No, zapłacił.
To stąd.
No tak. No.
Dobra.
Czekaj.
Zielony.
Zielony.
Ha, ha, ha. Do pierwszego.
Czego?
Akurat jest. Ale smoka zabieram. Zaraz go kurde ulepszę.
Masz?
Nie, <laughs> właśnie, czekaj.
Mamy szansę.
Da, mamy szansę.
Ale mam port na drewno, czekaj. Drewno i drewno. To drewno siana wymieniam.
Walka jest ostra. Muszę.
Wymieniam całe drewno na siano.
Każdy coś robi. Co nie?
Tak? I zużywam tych trzech sian.
<laughs> Krzysiek nas miażdży.
Używam trzech sian i bohater!
Zobacz, ile on tego ma, tych punktów tu.
Raz, dwa, trzy i atakuje miasto! <laughs>
Krzysiek nas rozwala, nie jest wyrównana walka.
Czekaj.
Ja walczę, równowagę mamy.
Nie! Mój bohater zdechł!
Ale patrz, ile on ma, patrz!
Ja zaraz też będę miał.
Ile on ma punktów z tego. On ma pierdyliard tego.
Drugi już nie żyje.
A można cytadelę stawiać na bezmurzu, że tak powiem?
Bez muru nie można.
Jak? Nie możesz postawić tego bez A chcesz drugą?
Czyli musi być mur. Bo to teoretycznie jest z żeglarzy. A wtedy, a tam nie było murów. Było wycięte z żeglarzy.
Czekaj, jeszcze mogę to wymienić. Czekaj.
Krzysiek, w swoim żywiole jesteś.
To i to. Tego kurwa podnieść. Zaraz mogę.
Dobra, mogę?
A nie, bo walczyłem już raz, to nie mogę.
Już walczyłeś.
Mogę?
To zabiję następnej turze tych barbarzyńców.
Będziesz miał pierwsze miejsce, ale zastanawiam się, kto będzie... Szósteczka.
To będzie miał szóste.
Siano! Tak!
Dobra, ja biorę 3, 4, 4 tej, co tam jest? Gliny. Dobra. Tu są te. Jezus Maria, ile ja mam gliny.
Czekaj, jedna moneta za rycerza.
No to rób coś z nią.
I drewno mam od groma. Dobra, to stawiam.
Tu coś było chyba. Miasto było, czekaj.
Nikt nie ma owcy.
Nie.
Dobra.
Patrz, ile ja mam, no dwie karty mam.
3, 4 gliny wymieniam.
Ja to nie mam.
Zależy, co chcesz dać za owce.
Ja muszę... Nic, ja sam postawię.
To 3 do 1 wymieniasz?
3. Dobra, mam jedno.
Piotrek!
I stawiam statek.
Czuję moc. O kurde! Już wiem.
Ty już wygrałeś, panie, ty już nie musisz się przejmować.
<laughs>
Stawiam statek.
Ale będzie teraz power. Już wiem, co tam jest.
Gdzie?
<laughs> Zobaczę to. Ale jeszcze która kolejka.
Tu. Kolejny. Hopla.
I znowu wymieniam 4 gliny.
Akurat... <laughs> Zdejmiemy ten lód, bo jest nie...
Ej, dlaczego poza kolejką?
Ale bo jest 4, a musi być... Nie gra, bo musi być 3, dla każdy sobie zdejmie.
3,
A to nie wziąłeś tego?
4, 3, przepraszam, 3, raz, 2, 3.
Nie kasowałem.
I owca kolejna i kolejny statek.
Znaczy nie.
Daj mi dwa statki zbudowałem.
Ja mam 2, a wy macie
Poproszę żeton kolejny. Dobra.
dwa statki.
Tak.
I z tym lodem. Dobra, czekaj. To punkt, tak?
Tak. I dwie monety.
I już! Zaraz.
Jezus Maria, ile on tego tam ma? No przegraliśmy, no nie ma szans.
I teraz kupuję za dwie.
Przegraliśmy.
Potrzebuję owcy.
O kurde. Mogę najpierw
Krzysiek, masz siano? Jedno? Za drewno?
Siano za drewno?
Tak.
Tak.
Dobra.
Słuchajcie.
Dzięki.
O kurde!
Stawiam osadę.
Krzysiek wygrał, wiadomo.
Ja chcę zająć drugie miejsce. Dobra, stawiam osadę tu i daj mi kolejny punkt zwycięstwa za odkrycie nowej wyspy.
Czekaj, weź tę monetę.
Daj mi punkt zwycięstwa.
Zaraz ci dam. O, już ci daję. Kolejny. A on chce ciebie wyprzedzić.
Ja dam radę na pewno.
Już?
Tak.
6.
Tak! Kurde, na to czekałem!
Kolejne 5 gliny.
6, 7, 8. No.
Dobrze.
Ja mogę to...
Ja chcę dziewiątkę.
Kurde, mogę to zrobić. Ale będzie rozpiernić teraz.
O cholera.
I to mogę... A 6!
O cholera.
Mam, o kurde, jeszcze więcej siana, bo tu szóstka i tam też. Siano. Tobie też będzie.
Nie, Wiktor nie ma bata.
Co?
Co?
Dual 6! Siano Power!
Targowisko to co daje w ogóle?
Krzysiek?
Targowisko nic tam nie ma. To jest tylko jeden punkt chyba.
No.
A
Skład to też nic nie daje.
Jeden więcej możesz.
skład chyba jeden więcej do ręki.
Dzięki.
Czyli tak samo jak plebania?
Tak.
No dobra.
Co to dochód?
Zabrał mi skład.
Chociaż nie, to mi surowce trochę nie pasują, ale nie bym wziął w sumie. Zapłacę 4 monety. I jedna mi się zwróci.
Daj. Za co? Za budynki nie ma monet.
A nie, faktycznie nie ma zwrotu. Za budynki.
<laughs> Są punkty, to ja nie.
Zapomniałem.
Jest to za budynek.
Kolejny budynek gdzie?
<laughs>
Gdziekolwiek. To nie ma znaczenia.
Na ósemce postaw.
Po co?
Gdzie więcej drewna.
Nic nie będę ciągnął więcej, to jest przecież skład.
Kurde, tu mogę.
Mogę postawić w sumie.
Teraz co? Jeszcze coś robisz?
Nie, nie mam surowców.
Daj mi szóstkę.
Daj mi dziewiątkę. Co masz?
O! 8! Akurat złodziej zeszedł.
8. To ja biorę
Mogę zrobić!
3.
Tak, kurde!
5 kamieni.
Ja też.
Zaraz, ja nie brałem kamienia za tą szóstkę, bo tu szóstka wypadała.
No to dwa kamienie.
Powinienem jeszcze kamień wziąć.
5 kamieni.
Już 6 było. 2 razy 6 to powinienem dwa kamienie wziąć, zapomniałem.
Raz, dwa. Okej. Za...
Zapomniałem, że tutaj mam.
Jaki to była? Ósemka, tak?
Moja kolej. Tak? Tu stoi, na zielonym stoi ten rycerz. Jest, przeżył. Zabieram ich dwóch.
Dobra, to ja teraz będę budował.
Czekaj, moja kolejka jest to... Tak, zrobimy to. Tak.
Krzysiek sam już głośno ze sobą rozmawia.
Drewno i drewno.
Zaczyna się to robić niepokojące.
Owca i drewno.
Nadmiar mocy spowodował zniszczenie
<laughs>
To działa!
psychiki.
Gdzie ten drink? Monster Power!
Raczej władza absolutna deprawuje absolutnie, ale dobra tam.
Zabieram kufer. Jest! Tak! 3 surowce. Glina, owca, siano i glina.
Jak to trzy?
I statek idzie tu. Mogę ruszyć się tu, zabrać tą skrzynkę. Zabrać tą skrzynkę, biorę kartę rozwoju i mogę odłożyć wszystkie
Lootboxy.
Worki?
worki, bo dotarłem do
O Jezu, wszystkie punkty ma!
3, 5. 5 worków to
3 punkty zwycięstwa.
Ty jesteś jaki?
niebieski.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No to już w zasadzie 5, 6, 5 znaczy się. No i to w zasadzie na jedno wychodzi, bo jak 6 będzie miał, to to samo.
3 czyli ja już mam max. 3 punkty zwycięstwa. Raz, dwa, trzy. 3 punkty. Dobra, ja odniosłem worki. Oddaję jedną owcę. Poświęcam statek, niszczę ten.
Pierdziele, ale mu plansza podeszła.
A, nie, zrobiłem statek, gdzie biorę monetę za niego. Mogę kupić jedną.
Proszę Państwa, to jest pierwsze zwycięstwo Krzyśka od jakiegoś czasu.
Mogę
Od...
kupić jedną owcę.
Bez przesady.
No ile?
Ostatnim razem wygrał.
Remis był, ale to był remis.
No praktycznie remis, ale to prawie jak zwycięstwo de facto jest.
Kupuję owcę, stawiam kolejny raz statek.
O Jezu.
Tym razem w tą stronę zbieram to.
Jakbyś ty, Piotrek, wygrał, to byłoby sensacja. A tak to...
Droga albo
A to, że Krzysiek wygrywa, to albo ja, albo Krzysiek.
Zobaczymy.
Na ogół jest.
statek. To stawiam
Bo ja gram, mam wszystkie surowce i co z tego? Stawiam tyle ze
Nie jesteś za mało chamski, może tak.
tu. Czekaj. Gdzie ta droga jest?
Zbyt dobry.
Stawiam statek.
Kurwa, tu jest wir, ja nie przepłynę.
Stawiam statek tu, tym się ruszam i rozwalam to.
Jak ty żeś się przebił, tam mnie zastanawia.
Normalnie. Czekaj.
To trzeba, że nie zostaje.
Czekaj, zaraz, zaraz. Mogę kupić jeszcze jeden surowiec. Co mi jest potrzebne? Ma ktoś drewno za kamień.
Nie ma, ja mam sam kamień.
Dobra, nie, ja sobie kupię. Dwa tego. Dwa tego za dwa drewna. Czekaj, co mi jeszcze?
Ja pierdzielę, ale to będzie pogrom.
Dwa kamienia.
To jest...
Biorę, kupuję owce. Dwa drewna i owca. Dwa drewna i owca. Gdzie to jest? Gdzie ta baza?
O Jezu, jeszcze bazę stawiam. Ale gdzie stawiasz bazę?
Tu. Mogę.
Ja pierdzielę.
Moneta. Gdzie ta baza? Tu jest.
No.
W osadach i miastach.
Nie mam cytadela.
Chyba bazę też postawię zaraz, jakiś zielony.
Tu ustawiam bazę. I baza mi daje, stoi na dwóch heksach, czyli dodaje mi plus jeden do kamienia i do siana. Czyli mam plus jeden do portów obu. I teraz tak. Wymieniam dwa kamienia i cztery siana.
Kurwa, jak...
Znowu dwa kamienia.
Krzysiek, kurwa, to twoja kolejka się kiedyś skończy?
I znowu to dwa statki kolejne.
Nie dożyjemy.
Jezu.
Jest ten tu, ten się rozwala.
Zaraz mu się statki skończą. Jeden został, tak? No Krzysiek, co tam jeszcze robisz?
Chyba wyjdzie na to, że Krzysiek będzie miał więcej punktów niż my dwa razem wzięci.
Mogę kupić jeszcze jeden mogę kupić, to kupuję jeszcze jedno siano.
No i?
Kupuję dwa i stawiam jeszcze jeden statek.
Ja już się pogubiłem.
To mogę chyba to rozwalić tym.
Możesz.
Czekaj.
Ja pierdzielę.
To. Dobra.
Krzysiek, to jest kurwa pogrom.
Dobra, teraz wasza kolej. A, i punkt. Zbudowałem jeden punkt zwycięstwa za wszystkie statki.
Jezu.
Piotrek.
<laughs>
Resistance is futile.
Dycha.
O! Akurat będzie na statki.
Biorę 3 siana.
<laughs>
Dobrze. I teraz tak.
Tylko brakowiec.
Siano. No właśnie. Dobra, potrzebuję tak. To była dycha, tak?
Tak.
Wymieniam. Kurwa, muszę to rozwalić jakoś. Nie!
Ja myślę. O, tam są 3 punkty. Ja nie, ale nie mam oni owca.
Dobra, stawiam osadę portową. Dwa siana i dwa kamienia. To jest pierwsza. Daj mi monetę.
Monetę za to.
Za osadę portową.
A, to i rozbudowy był. A, to dawaj. Wszystkie.
Dobra, to.
Zwycięstwa.
Tutaj.
Ja mam już 20 tych punktów zwycięstwa, takich samych.
Dobra.
Więcej. Przecież masz tutaj cytadele, jakieś miasta i w ogóle to w ogóle już policzyć się tego.
No wiem.
Wymieniam 3
Mój statek.
Ciężko to policzyć w ogóle.
Ja mam z 50 punktów już.
na... Czekaj. Na jedno drewno.
Ja mam 3 smoki chyba. Ubite.
Teraz tak. Panowie, da mi ktoś... Nie, owcy nikt nie da.
Nie mam.
Nie mam. Nie mam!
Zablokował mi.
Dobra, 3 kamienie wymieniam na owce. I drewno potrzebuję, Krzysiek.
Ja ci mogę dać drewna, co ty chcesz mi dać?
Mogę dać ci albo siano, albo glinę.
Może siano?
Siano, tak. Dobrze. Stawiam bazę.
Moneta.
Owca i dwa drewna. Gdzie jest baza moja? Gdzie te bazy były?
Nie wiem, gdzie wsadziłeś.
Bazy były w miastach. Jedna była.
Ty, ja nie mam bazy.
Tylko jedna.
Bardzo chciałbym postawić bazę, ale nie. A nie mam. Dobra. Stawiam na dziewiątce i kończę. Wiktor.
To sobie daj ten.
A, czekaj, nie, jeszcze nie.
Monetę.
Chwila. Nie, bo tam zauważyłem, że tutaj baza jest. Dobra, i za 4 monety jedna za bazę zostaje, więc tu 4 monety kupuję 2 surowce. Kupuję drewno
Nie zaryzykuję, zobaczymy, co tam będzie.
i owce. Pytanie, czy mogę. I stawiam osadę na dziesiątce. Tutaj. Owca, drewno, glina, siano już położyłem.
Dałem ci już monetę.
Dobra. I kończę kolejkę.
Jak tam z czasem?
Właśnie idę sprawdzić. Tutaj stawiam. Tutaj.
21:41.
Dobra.
To Wiktor teraz.
Wiktor. Ja tam luknę, zobaczę, co tam jest.
8.
Ósemka.
Bo 2, 3, 5 kamienia.
Nie, to nie jest burmistrz.
Też.
Uhuhu, dobra, trzeba coś z tym zrobić.
Dwa za dużo. Mogę sprawdzić timer.
Miasto. Gdzie?
20 minut zaraz będzie.
To może przerwie.
Tak, tak.